Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Corle i zapraszam do kolejnej części przygód w grze Rage dwa. Nie wiem, jak mu możemy pomóc, chyba już mu nic nie pomoże. Plan na dziś. Są jeszcze jakieś arki w tym świecie, których nie odkryliśmy, ponieważ mamy trzy bronie i jedną zdolność.
Co tam, świeżaku?
Co oni tu wszyscy robią?
Dobry. Hej, świeżaku.
Świeżak?
Świeżaku.
Nie wygląda jak świeżak, taki już trochę nie świeżak bym powiedział.
Co jest, świeżaku?
A to do nas, że my jesteśmy świeżak. Pękaczu. Dobra, zostawimy te Pokemony tu w spokoju. Lecimy, weźmiemy nasze latające coś.
Wróć niedługo, Walker.
dwudziestego ósmego maja wychodzi. A, bo obgadaliśmy na Twitchu, na V R. Czy mowa o tej grze na P S... Na P S V R wychodzi chyba dwudziestego dziewiątego maja. O kurczę, to tak dwie gry by nam się zgrały w jednym czasie. Hmm, no zobaczymy. No, nie przekreślam tego F NAFa, ale nie wiem jeszcze, czy nam się uda to.
Halo, Walker? Już prawie zakończyłem badania, ale brakuje mi jednej ważnej rzeczy. Odwiedź mnie proszę w laboratorium.
Już lecę, doktorze.
To oczywiście kolejna misja główna. To nasze szczęście z misji pobocznych, także odzywają nam się zawsze, jak zaczynamy tylko live'a. Ale dobrze, może dobrze tak na początku. Myślę, że tak, lecimy tu pozbierać i niedaleko jest arena, na której również moglibyśmy spróbować się pobawić. Jedyne, co mi się wydaje, że ta gra jest jakoś tak głośna, a nie było chyba żadnej aktualizacji.
Lili, musisz zobaczyć to miejsce. Nawet cholerny strażnik Jersey byłby tutaj ostrożny.
Ta, ale Jersey nie żyje, więc musisz walczyć lepiej niż on. Upewnij się przed wejściem, że masz odpowiedni sprzęt i umiejętności.
Mam pewne déjà vu z ich rozmów. Nieraz jakby to, to wszystko po wiele, po wiele razy się powielało. Yy, ostrzeżenie, nie ostrzeżenie, ustawienia dźwięku. Hmm, no wszystko jest ok, ale jakieś takie głośne. Może to już ta pora. O, nie kupiłem amunicji.
Gorzelnia, która do każdej butelki dodaje szczyty dla smaku. Tak,
No. A jednak wzięło zaskoczenie, to najważniejsze. O, jakieś śmieszne pieski tu w tej grze też są. W ogóle nowy przeciwnik na tych bagnach.
Przede mną pokryte śluzem gniazdo mutku.
Musimy szybko likwidować te wylęgarnie mutków, nim sytuacja wymknie się spod kontroli.
E, może nie infuzja, bo byśmy rozgrzali Twitcha od razu, jeżeli nam się padnie. Chcesz łyka? Tak. Dobra, jesteśmy gotowi? Rozgrzewka, no właśnie, Twitche, szykujcie się.
Uuu, widzę, Twitche na spokojnie dzisiaj podeszły. Tak, dwadzieścia pięć procent na telefonie się nie da. Jeszcze tylko pytanie, czy rzeczywiście ta gra jest tak głośno, czy, czy mi się wydaje, że jest głośno? Bo nie da się? Nie no, komuś się dało. <laughs> Aha, na telefonie tak, myślałem, że nie da się teraz. Dużo tych live'ów ostatnio, nie, to tak standardowo. Czwartki, wtorki i, i soboty, chociaż mówię, te soboty jeszcze do przemyślenia. Szkoda, że to ożywienie jest takie głośne, tak, bo korzystałbym jeszcze częściej z tego, ale to trochę daje po uszach. Specjalnie na lepku. Zaczęliśmy dopiero. Myślę, że nieraz jeszcze będzie dzisiaj okazja do tego. Będzie lepiej niż dwadzieścia pięć procent, bo mam słuchawki. Okej. Znaczy, ale nawet jak na słuchawkach to powinno, no nie wiem, ale niech, niech będzie. Jeżeli nikt nie mówi, że jest za głośno, to powinno być dobrze. Zresztą pewnie i tak znając życie, to jakiś zapis live'a z tego będzie. To był poziom ósmy, a my tak weszliśmy. No pięknie. Dobra, gdzieś musimy wylądować. Przypuszczam, że jeszcze trochę poczekamy na takie G T A sześć, więc akurat nie dziwi decyzja o nowej generacji. Bardziej kwestia, czy to będzie początek, czy koniec. Bo gorzej, jak pojawi się to tak na podobnej zasadzie, jak mieliśmy teraz z tym. Mm, no. O, nie doładowałem łobuzów. Jak z Red Dead Redemption w stosunku do G T A pięć, tak? To jednak swoje się naczekaliśmy. I przypuszczam, że podobnie może być z G T A sześć, że nie dość, że dopiero gdzieś na P S pięć, to jeszcze może pod koniec żywota tej konsoli. Oby nie, ale, ale jak to mówią, historia lubi się powtarzać. Mogą chcieć wydawać G T A sześć, tak? Na P S pięć i jeszcze na, ne-, na next, next geny, tak to nazwijmy. Dobra. Twitche testujemy, mamy już. Zobaczmy, co z tego wyjdzie. O, jeszcze sekundę. Wygląda na to. Nie tak łatwo tu zginąć. No to miło słyszeć. Mam nadzieję, że się nie zmieni. Zawsze tych odcinków będzie wiele. Chociaż to też zależy od gier. Muszą być dobre. Jak są dobre, to...
Można dać z siebie sto pięćdziesiąt procent. Ta gra jest jak Doom. O, dokładnie.
Skan bezpieczeństwa niedostępny. Wykryto przeciwników.
Hmm.
Skan bezpieczeństwa niedostępny. Wykryto przeciwników.
Zastanawiam się... Może tak jeszcze przester sobie wykorzystajmy. Później nie będzie co do tego okazji. Widzę, że w przesterze to nawet ściany nam
Skan bezpieczeństwa niedostępny. Wykryto przeciwników.
nie przeszkadzają. No dawać, dawać. O, coś nie poszło.
Skan bezpieczeństwa niedostępny.
To jak Twitche?
Wykryto przeciwników.
Jesteśmy. dwadzieścia dziewięć?
Skan bezpieczeństwa niedostępny.
No nie. To ja tu specjalnie się podkładam.
Wykryto przeciwników.
No chyba za późna pora na, na tę grę, tak? Ja tu specjalnie się podkładam. Mówię, będziemy mieli sto procent.
Skan bezpieczeństwa niedostępny.
A to takie numery.
Wykryto przeciwników. Przeciwnicy zostali unieszkodliwieni. Podejdź i poddaj się skanowi bezpieczeństwa.
Udało się tym razem. A to takie trudne tam jest? Czy... Ja miałem tylko dwa. Ale no...
Skan bezpieczeństwa ukończony. Panie prezydencie, witamy w Arce cztery jeden zero B.
<laughs> Panie prezydencie. Widzę, został ten pa-, pan prezydent. Nie, bo to jest dostosowane do, do poziomu mm, możliwości danej osoby, która to obsługuje. No, mi wys-, dlatego mi wyskakują tylko dwa przyciski, a, a wy macie cztery aż tak, jak się domyślam. Dobra, nowa broń i to cieszy. Mamy B F G już.
To rewolwer Firestorm. Jest skuteczny na każdym dystansie i może podpalać przeciwników.
Na każdym, każdym, czyli to może być nawet, e, snajperka taka dla nas? Mysz zapłon. I co? A.
Dobrze.
O kurczę. A myślałem, że po wyrzutni rakiet już nic lepszego nie dorwiemy.
Sekwencja zakończona.
Teraz jak redzik, no.
Użyj przesteru rewolweru Firestorm na symulowanym wrogu.
Hmm, a możemy na przykład przypiąć do szy-, a, przester.
Dziękuję.
Trening ukończony. Zamykam symulację.
Zastanawiam mnie, czy możemy na przykład sześć strzałów oddać i dopiero wtedy je wszystkie podpalić, ale to zaraz przetestujemy też i takie opcje. Arka, arka, dobrze. O, kolega, już dziewiąty poziom. Bo wszystko nagram za szybko. Nie, wydaje mi się, że nagrywając odcinki to nie ma takich obaw. Zresztą no, można zobaczyć potem, że nawet nie wyrabiamy się z seriami na bieżąco, które, z gier, które wychodzą. To...
Niech pan przyniesie ludzkości nowy początek, panie prezydencie.
<laughs> Panie prezydencie, jak to się pięknie zmieniło teraz. No to nie będę spoilerował, skąd się wziął pan prezydent, to misje główne tutaj. Niestety trzeba by było nadrobić, ale świetna sprawa. Czy świetna historia. No i wracając do tematu, to chyba nie sposób dojść do sytuacji, w której brakuje gier. Gorzej by było na przykład streamując. No to wtedy faktycznie, bo tak przechodząc jakieś gry, załóżmy osiem godzin dziennie siedząc i grając jedna po drugiej, to, to mogłyby się skończyć te ciekawsze tytuły. No wtedy na ratunek przychodzą wszelkie takie online'owe zabawy, gdzie można bez końca praktycznie siedzieć i ogrywać coś. Ale to wtedy też i starych gier jest tyle jeszcze do ogrania, które warto by było zobaczyć. Dlatego jakoś specjalnie odcinki bym się nie martwił, że zabraknie nam gier. Żeby tylko czasu było. I chęci na ich oglądanie tych wszystkich. Zawsze się bardziej nawet o to martwię, bo nagrać to jedno, ale żeby zainteresować tym, to jest druga sprawa. O, a może pójdzie to naprawić? Średnio. O proszę. Śmiali się ostatnio ze mnie, że strzela do tam elektroniki i chce ją naprawić. Proszę bardzo. Da, o, moment! Tu coś jest! Jeszcze? Uch. Zawsze są Simsy. O, otóż to. Jeszcze Amiga w gotowości. No właśnie, teraz z tym sprzętem do zgrywania to powinna działać. Elex na długie godziny.
No dobrze, a gdzie ten, co w wannie zazwyczaj leży? Tym razem w fotelu. Misja dwadzieścia siedem. Wraz z Wilderem ruszamy głębiej na bagna. Sekreto. Nie wiem, po co w ogóle zawracamy sobie tę głowę. Nie ma tu nic poza śluzakami, mętną paskudną wodą i tymi przeklętymi namorzynami. Idealne miejsce na zasadzkę. Dobrze, że rzeczne wieprze mają dość rozumu, żeby nie atakować strażników, bo te brudasy z bagien to najlepsi myśliwi, jakich znam. Gdy byliśmy tu ostatnio, rok temu handlowaliśmy z nimi. Ależ oni pędzą księżycówkę, aż kręci się od niej we łbie i dwoi w oczach. Dobrze, chyba że mamy nanotryt, który w ciągu kilku minut usuwa alkohol z organizmu. Kurczę, znów bujam w obłokach. Gdzie Wilder, Wilder? Lepiej tu poczekam. I tyle w temacie. O. Łopanie. Mam nadzieję, że to nie po tej księżycówce tam, tam leży jeszcze. O, ktoś nas wołał? O, to jest jakiś bar. Kiedyś była taka gra, Redneck Rampage, czy, czy coś w ten deseń i tak kolega się skojarzył z tym tytułem.
Straciłem.
Witaj, kochanie. No witaj, kochanie, w słodkiej wodzie, moim zakątku świata.
Mama.
Nazywam się Joseph, ale wszyscy mówią mi Mama Jojo. Handluję tu gorzałą i informacją. Nie zaczynaj żadnych rozrób. A na pewno świetnie się dogadamy.
Nie będzie kłopotów, póki wieprze będą się zachowywać.
O, będą. Rzeczne wieprze wiedzą, że lepiej mieć całą czaszkę. <laughs> W czym mogę ci pomóc?
Mama Jojo. Do, dobrego, dobrego.
Wróć niedługo.
Mama. Wrócimy niedługo, mamusia. No nie chcę nic mówić, ale ta mama ma jeden z bardziej męskich strojów, tak patrząc na te tereny, jakie tu mamy.
Straciłem wszystko.
Gdzie to zakręcić ten kranik? To dla, dla co?
Spójrz tylko na mnie. Byłem najlepszym szkutnikiem na bagnach Sekreto. Nikt nie robił lepszych łodzi rzecznych wieprzy.
Budowałeś łodzie dla gangu?
A ja! Ale potem mój przeklęty rywal, Obrzmi Kikut, zwrócił przeciw mnie gang bagiennych wieprzy. Przeklęty szczur ściekowy. Ledwo uszedłem z życiem. Teraz demolują mi warsztat. Robią z niego totalny chlew. Cóż, jeśli masz w sobie choć trochę strażniczej krwi, to dasz tym łajzom nauczkę.
Może i dam, staruszku.
No dobrze. Coś tam bagienne wieprze. Zostawimy to w temacie. Tutaj, w spokoju znaczy się.
Pa, kochanie.
O, jakie miłe pożegnanie. No dobrze, ale kto to handlował życiem?
Chyba masz kasę. Powracający klienci <laughs> zawsze cieszą.
Co prawda już teraz teoretycznie potrafimy wytworzyć sami życie, no ale kup rakietę. A resztę sobie znajdziemy gdzieś na pustkowiach.
Zawsze mamy otwarte.
Czy będą jeszcze jakieś arki? Lecimy właśnie do kolejnej.
Wróć, gdy będziesz czegoś potrzebować.
Liczę, że będą. Jakby po drugiej stronie bagien coś się kryło. Czy my do tej... O, czy my do tej wody możemy wejść tak bezpiecznie? Dobra, możemy.
Nie, za dużo roboty.
Jest arka, jest arka. Jesteśmy z dala od przyjaciela. Gra eskortowania N P C. No tak trochę jest z plagą. Właśnie przed live'em dzisiaj do mnie mama dzwoniła i także... Oczywiście mam to szczęście, że
Uważajcie! Ma broń!
rodzice oglądają serię, tak jak to też mówiłem. Nieraz, no ale dzwoniła i że no, że ta plaga to no, całkiem spoko, ale tam praktycznie cały czas tylko chodzisz i chodzisz i chodzisz i każdy odcinek taki sam.
Niemądrze! Opal się trochę!
O, co to jest? A to chyba ten taki z ukrycia, co atakuje. Znaczy, co on tam siedzi. Dobra, kto ogniem wojuje, to od ognia zaraz zginie. Tak myślę, że to rozwiążemy. Ogólnie mi się podoba, ale, ale może można czuć taką pewną wtórność w arce, tak?
Nie ma ucieczki!
O, a czemu to go nie spaliło? A, on się jeszcze pali. Dobra, to wiele tłumaczę. Mmm, cieplutko. Oglądać i... <laughs> O, witamy Kaszuby. Tak. Oglądać i o, zagrać. Znaczy, wydaje mi się, że, że trochę, trochę jestem, prawda? Że... Nawet nie wiem, czy sam bym nie obejrzał, jakbym, jakbym kanału nie miał.
Tak!
Jak tam, kolego ci... A nie, to jest jakiś taki mini-boss. Dobra, to moment. Jak mini-boss... Zobaczmy jeszcze wyrzutnie rakiet, jak to wygląda na niego. Gdzie on jest? Tam jesteś. Dużo strat? A nie, no ja już B F G chciałem wyciągać na niego.
Nara.
Skan bezpieczeństwa niedostępny.
O!
Wykryto przeciwników.
Rozdepczę cię!
A bo on tam w środku siedzi. Dobra, teraz znik. Jak on jeszcze żyje?
Skan bezpieczeństwa niedostępny. Wykryto przeciwników.
Co jest z nim nie tak? On już nie żyje, tak?
Skan bezpieczeństwa niedostępny. Wykryto przeciwników.
Coś tu nie pasuje mi, bo była czaszka. Czy nam się ktoś zbagował? Nie, on żyje jeszcze. Ale była już czaszka na nim. Chyba że to kto inny był tam na czaszce.
Skan bezpieczeństwa niedostępny.
Właśnie mam wrażenie, że nam się zbagował przeciwnik.
Wykryto przeciwników.
No niestety, coś się zepsuło z nim.
Skan bezpieczeństwa niedostępny.
Albo musimy mu jeszcze uszkodzić jakąś część.
Wykryto
Kamień w wodę! Nie do... No tak!
<laughs> Wodę. Próbuję znaleźć jakiś słaby punkt czy coś, bo może...
Skan bezpieczeństwa niedostępny.
Dobra, coś tam idzie zniszczyć.
Wykryto przeciwników.
Czyli nie w niego. W każdym razie. A może i w niego.
Przeciwnicy zostali unieszkodliwieni. Podejdź i poddaj się skanowi bezpieczeństwa.
Dobra, Artek, dziękuję. Czasem zrozumieć, co i jak tu działa. A tego gościa w głowę, a to typowo głowa. Myślałem, że mogę w ogóle w niego po prostu. No dobra, ale to dobrze mieć taką wiedzę na przyszłość. No chodźcie tutaj. Co było pod literą A? Broń chyba była na C, tak?
Skan bezpieczeństwa ukończony. Panie prezydencie, witamy w Arce cztery zero siedem A.
A co u mnie? God of War czy R D R? No to, to zdecydowanie God of War. Jakoś tak... Nie powiem, R D R jest bardzo, bardzo, bardzo dobrą grą.
I T dodatek Rozpęd został pomyślnie zainstalowany. Dzięki niemu możliwe będzie poruszanie się przez krótki czas z niezwykle dużą prędkością.
Okej. Ale jednak w R D R dwa było to, że pojawiały się fragmenty, w których można było się wynudzić. A God of War od pierwszej do ostatniej minuty bawił tak, że no nie szło się oderwać. Nawet jak pływaliśmy sobie z jednego miejsca do drugiego, no to przecież były rozmowy z tym Mimirem, czy jak mu tam było. Okej, ruch do przodu i alt. O, fajne. I co, w ścianę przywalić?
Proszę powtórzyć.
Penultimo z żeńskim głosem.
Wymagania szkoleniowe spełnione. Do widzenia.
Do widzenia. Panie prezydencie, tak? El Presidente. No właśnie, dziwny ten Penultimo, no <laughs> teraz skojarzyłem. Faktycznie dziwny. Hordy szczurów bardziej straszne niż w Days Gone? A łapek siedemdziesiąt sześć, jaka równa liczba. Tak. Dawno wiru nikomu nie rzuciliśmy.
Niech pan przyniesie ludzkości nowy początek, panie prezydencie.
No tak średnio. No dobra, jeszcze nie hałasujemy. O! No musiał uciec? <laughs> Widzę, że boksujemy się. Coś mi do prawego ucha syczy. Jeszcze mam... Masz wir i tutaj ta. Dobra, jest nieźle. Infuzja nie, bo my mamy twitchową infuzję, tak? On się jakoś ożywił, czy jak? O! Mamy to! No i... O, i to mi się podoba. Gdzie jest... Znaczy, kurczę, próbuję, muszę zobaczyć. Muszę zobaczyć, na jaki klawisz mamy wyrzutnię rakiet. Bo ulubiona broń to oczywiście wyrzutnia rakiet. Ale jeszcze nie nauczyłem się jej odpalać. O, i teraz możemy inaczej się zabawić. Jaki on silny potrafi być, jak chce. Ale chyba się leczę, faktycznie. O, o, żyj! Strzelaj! A tu jeszcze jeden taki jest? Ilu ich tu <laughs> biega? Nie spodziewałem się takich problemów, ale wracając do najlepszej broni, yy, wyrzutnia rakiet. O! O! Jeszcze ktoś? Dobra, mamy wszystko. Nie wierzę w to, co się dzieje, ale musimy ją zniszczyć. Weszła mi na ambicje, ale jak to na przesterze zeszło nam całe życie? To, to, to nie tak przester miał działać. Chyba że jeszcze jesteśmy niegotowi na to spotkanie. Dobra, raz, dwa, jeszcze raz, jeszcze raz.
Mało amunicji.
A nie, czekaj, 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 jak się otworzę.
Dobra.
Koniec amunicji.
Chwilę posiedzimy w wozie.
Chciałabym z tobą zostać, ale ta ślicznotka musi odpocząć.
W sumie może szłoby wejść do środka.
No, to powodzenia.
Ja się zastanawiam, przester na rakiecie jakby sobie odpalić. No co jest z tą wieżą?
Naprawę ręczną zaczynasz z przodu pojazdu.
No bo... Mamy ją! Mamy! Znaczy prawie, bo musimy jeszcze to przeżyć. I sto sześćdziesiąt punktów za taką wieżę tylko. Dziękuję bardzo. Ale mamy dziada. No trzeba sposób znaleźć i, i jest. A można było B F G odpalić. Nie no, jest duma, że się udało to zrobić. Oho, no właśnie, Twitche się dogadały co do tego, ile punktów nam dały. Bardzo dobrze. No może na koniec wie-, wieżę władzy zniszczyć, to, to zawsze przyjemne.
Cześć, Walker.
Czyli co teraz będzie? Znaczy, no teraz to już mamy koniec końców.
Aktywacja systemów.
W temacie live'a mamy już finał. O, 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 szybciej. Dobra, jest dobrze. I know, I know. Idealnie. Otwierać.
Mało amunicji.
Ale to jest dobry motyw, bo on nie jest w stanie oddać strzału.
Sorki, ale nie mam już pestek.
I po temacie. I po temacie. Proszę bardzo, poziom siódmej wieży. Tak profesjonalnie zniszczonej wieży to my nie mieliśmy jeszcze ani razu.
Wróć niedługo, Walker.
Jest duma. Jest duma. Moment, koparka? No wiecie co? Wsiadamy.
Aktywacja systemów.
Tylko żeby nas to nie przejechało. Kontakt.
Uwaga, zostaliśmy namierzeni przez wroga. Wykryto tarcze energetyczne. Spróbuj innej jesteśmy.
Dobra, chodźcie tutaj na myszkę dwa. I co z tą tarczą?
Przebicie tych tarcz energetycznych wymagać będzie czegoś wyjątkowego.
O! Nauczyłem się. Nauczyłem się czegoś nowego. Jak na myszkę dwa się wysadza. Nie to? No dobra, jak już idzie tam, to niech idzie.
Mało amunicji. siedemdziesiąt procent wytrzymałości.
Zróbmy wybuch. O.
I mamy ich jak na dłoni.
E, no
Strzelaj teraz! Słaby punkt, mało amunicji.
to teraz już przynajmniej wiem, jak to działa i, i dlaczego to tak mało płacą za tego typu pojazd.
I mamy ich jak na dłoni. Strzelaj teraz!
Chociaż mam wrażenie, że wtedy ta myszka dwa nie działała, teraz jakby jest dużo lepiej. Koteł na Insta? No nie, no słowo się rzekło. Wczoraj? Wczoraj, przedwczoraj, wczoraj. Na live, nie wiem jaka godzina to była. Chociaż no przypuszczam, że nadzieje były na takie nieco milsze zdjęcie.
Słaby punkt odsłonięty.
Panie, co to tu strzela? Szybciej! A, jest słaby punkt? Nie, nie ma słabego.
I mamy ich jak na dłoni.
No.
Strzelaj teraz!
No dobrze, wszystko wskazuje na to, że te misje poboczne, przynajmniej ciekawsze misje poboczne, mamy już wyczyszczone w stu procentach, więc teraz będziemy spotykać się tylko w misjach głównych, a tymczasem przeogromnie dziękuję za wspólnie spędzone chwile na naszym tu dzisiejszym spotkaniu.
Regeneracja systemów.
Grał z wami Corle, trzymajcie się, hej hej!
Spójność pancerza przywrócona.